Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Już dzisiaj odcinek dziesiąty sezonu drugiego, czyli finał sezonu z naszej serii, czyli Róża Pustyni. Słońce jest najgorętsze, kiedy jesteś na pustyni. Mm, idziemy na pustynię, fajnie. Fajnie, very interesting. Już nie mogę doczekać trzeciego sezonu. Nie powiem, że trzeci zazwyczaj jest teraz końcowym, ale no wiecie. Bardziej jestem ciekawa zakończenia <laughs> z Mustim. Mus nie, nie tak, że coś, ale no to jest Mustafa. Rozdział dziesiąty. Na rozstaju dróg. Na rozstaju... Dobra, nie, jednak nie będę tak śpiewać. Prawie bym zapomniała o tym, jak nienawidzę tej piosenki. Ja o ile kocham naprawdę praktycznie każdy gatunek muzyczny i naprawdę większość piosenek przynajmniej jest dla mnie tolerowalnych, to jakimś cudem od dzieciństwa akurat tej nie lubię. O, ogółem za akurat zespołem Feel nie przepadam, nie jest to moją ulubionym zespołem, ale jakoś ta piosenka szczególnie daje mi taki vibe, że sprawia, że no nie mogę. A. No ale dobra. Napiszcie, czy lubicie zespół Feel, czy nie. Albo czy macie właśnie jakiś taki zespół albo piosenkę, co do której no nie możecie jakoś słuchać. Macie jakieś takie dziwne, nie do końca zrozumiane przez was podejście, że no, no, no nie, no nie, no, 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 no nie. <laughs> Dobra, zaczynamy. Rozdział dziesiąty. Na rozstaju dróg. Chciałabym się ukryć w mojej piersi przed burzą i wiatrem, ale nie przetrą. Wraz z tobą upadnę. Ładna. Okej, pusta, sucha pustynia. Jack powtórzył swoje słowa. Niezwykły mężczyzna podniósł bęben i zaczął grać. To był powolny, niespotykany rytm, ale bardzo poruszający. Czy on próbuje pomóc? Tak, zdecydowanie tak. Nie mam pewności. Chyba tak. Marzycielstwo. Nieważne. Próbuj wesprzeć Jacka. Tak różni od siebie reprezentanci przeciwstawnych kultur grali harmonijnie, zmieniając niepasujące do siebie dźwięki w piękną melodię. A przepełnieni nienawiścią ludzie słuchali ich z zachwytem. Urzekła ich muzyka szczęścia i jedności. Pomysł dobra, ale kim jest ten dziwny człowiek? Wygląda na wariata. <laughs> Dzięki, Musti. Fajnie, że uważasz ludzi za wariatów.
Nie wiem, co w tym niby dobrego. Czuję się jak na szkolnym koncercie. To zwykła lekkomyślność. Po prostu się starzejesz, Jafar. Jafar zachichotał. Cindy mu zawtórowała, a Said wszedł w środek tłumu, zachęcając ludzi do tańca. Kolejny szaleniec, co Jafar? Przewrócił tylko oczami, a Jasmin przyjrzała się bliżej mężczyźnie grającemu na bębnie. Czuła rosnący niepokój, gdy patrzyła mm, na jego duet z Jackiem. Coś w jego grze wydawało się boleśnie znajome. Ale nie mogła uchwycić tego obrazu, a myśli, które krążyły w jej głowie, wydawały się głupie. Ludzie w końcu się uspokoili. Zmarszczki na ich czołach wygł- wygładziły się, a na twarzach zagościły uśmiechy. Jack spojrzał na swojego asystenta z wdzięcznością. Dzięki, bracie. Mężczyzna skinął głową z półuśmiechem. Ludzie bili brawo. Na początku cicho, a potem mm, przestali się powstrzymywać. To był najlepszy wyraz wdzięczności. O tym właśnie zawsze marzyłam. Uśmiechnął się, odpędzając gorzkie myśli o niespełnionych marzeniach. Porwany emocjami nagle przytulił perkusista. Szukron, szukron. Mężczyzna wzajemnił uścisk, ale nie powiedział ani słowa. Jakie to wzruszające. Brawo, brawo. Kocham Mustiego normalnie. Um, ten człowiek wygląda jak wilk. Dziki i zdystansowany. Odłożywszy gitarę, Jack wrócił do przyjaciół. Jego niezwykły asystent pozostał na miejscu, wpatrując się w niego uważnie. Ludzie w końcu się uspokoili i zaczęli je rozchodzić. Nieznajomy stał z boku, obserwując sytuację. Dobra, po zabawie. Nie chcę, żeby cię aresztowali za organizowanie koncertów. Powinni podziękować. Zapobiegłem zamieszkom. Może zostanę nowym buntownikiem. <laughs> Dołącz do Attila, wszyscy do niego dołączymy i stworzymy Dream Squad. <laughs> Adil nie może jeszcze występować publicznie. A wierzy doniesieniom prasowym. Beduini są pod obserwacją. Jasmin, co ci chodzi po głowie? Czas wracać do domu. Tak, przepraszam. Patrzyłam tylko na ludzi. Tak niewiele trzeba, żeby wzbudzić ich gniew, ale równie łatwo można ich uspokoić. Nie zawsze. Wierz mi, nie zawsze. Kolejna głupia decyzja Murada doprowadziła ich na skraj desperacji. Boli mnie, że widzę ich w takim stanie. Improwizowany duet dał im tyle szczęścia. A czy ktoś zechce uszczęśliwić mnie? Wsiadajcie do samochodu albo zdobędę tytuł najgłupszego ochroniarza na świecie. Jafar! Nie jesteś głupi. Jesteś najlepszy. Jesteś wyrozumiały. Najlepszy! Cindy skinął głową, a Jafar trochę się speszył. W porządku, przekonałaś mnie. Ale szybciej, proszę.
Kiedy widzę jakieś zamieszanie, albo na placu, albo na tej ulicy, to wyjątkowa cecha naszego miasta. Miejscowi lubią mówić, że mają dwie ulice. Według legendy przejeżdżała kiedyś tędy zbiegła królowa Cauregów. Tak, podobno była to bitwa. Zgadza się. Tata mi opowiadał. Ale powinniśmy się ruszać. Powoli zbliżał się do samochodu. Trudno było się poruszać w tłumie. Jasmin ciągle poprawiała zasłonę, żeby nikt jej nie rozpoznał. Niektórzy się gapili, inni nie zwracali na nią uwagi, ale Jasmin widziała, że jeśli zobaczą jej twarz, nie zdoła uciec przed jej gniewem. Ledwie dotarli do samochodu, gdy usłyszeli krzyki dzieci. Piekło i szatany, co tym razem? W odpowiedzi zobaczyli mm, biegnącego Akrama. Co się dzieje? Ścigało go kilku policjantów, zmuszając do wejścia w tłum. Odsuńcie się, ścigamy buntownika. Co? Buntownika? To nie ma najmniejszego sensu. Jafar spiął się i sięgnął do kabura. Mm, widział, że Akram biegnie w kierunku ich samochodu. Buntownik? Nonsens. Jasmin, znasz go, prawda? Oczywiście, to Akram. Ochroniarz skinął głową i pobiegł w kierunku policjantów, próbując ich zmylić i odwrócić uwagę. W tym samym czasie Jack skoczył naprzód, żeby pomóc przyjacielowi z dzieciństwa. Odbiło ci? Daj spokój, nie zastrzelą mnie. Chyba. <laughs> Jak coś, urządzimy ci piękny pogrzeb. Miał jednak zbyt wysokie mniemanie o policji Murada Saleha. Nie przejmowali się cudzoziemcami, ani zwykłymi ludźmi. Wykonywali tylko rozkazy. Dziwny mężczyzna z bębnem pobiegł w stronę policjantów, odwracając ich uwagę. Co za świr. Pewnie wspólnik. Jeju. Coś ty za jeden. Akramowi udało się zgubić prześladowców, ale nie zdążył podziękować przyjaciołom. Rzucił na ziemię kawałek papieru, a Jasmin mm, wyłapała mrugnięcie, zanim zniknął w tłumie. Jafar wiedział o buntowniku i uratował Akrama. Ludzie byli mm, wyraźnie po jego stronie i dlatego pomogli mu uciec. Jasmin szybko podniosła kawałek papieru i schowała go w ubraniu. Jack również wrócił do przyjaciół, ale wcześniej zawołał do dziwnego mężczyzny, dziękując mu. Nikt nie zwrócił na jego reakcję uwagi. Wszyscy byli zbyt wstrząśnięci wydarzeniami, które właśnie się rozegrały. Akram przeżył. Zdobyłaś ważną wskazówkę. Okej. W końcu wsiedli do samochodu. Postanowili zostać w domu pana Kadira, dopóki ludzie się nie uspokoją.
No okej, nie mamy nic przeciwko, to nasi przyjaciele i Mustafa. Siedzieli w ogrodzie, próbując powtórzyć wszystko, co się wydarzyło. Wydawało się, że panuje spokój. Chodźcie tu szybko! Krzyk dochodzący z salonu był głośny, że nie sposób było go przegapić. Och, dajcie spokój. Nigdy nie zaznam chwili spokoju. Nie krzyczałaby bez powodu. O co chodzi? Niepokorność. Okej. Eee, tego pana wolelibyśmy nie widzieć. To jest w telewizorze. Popędzili do salonu, gdzie czekała już na nich zdenerwowana Zulejka. Przemawia pan Murat i... I moja siostra. Drań ją wykorzystuje. Nie denerwuj się tak. Pamiętaj, że nie mówimy o reklamie yy, detergentu, tylko mojej ciężarnej siostrze. Masz rację, przepraszam. Jasmin, powiedz im, żeby się uciszyli, bardzo proszę. Słyszeliście? Zulejka kazała wam być cicho. Kobieta zwiększyła głośność, przez co wydawało się, że Murat jest z nimi w pokoju. Albo że znaleźli się na placu. Z przykrością informuję, że Moulay, przywódca partii Hena, został znaleziony martwy. Jego samochód dachował podczas wyprawy na pustynię. Czysto przypadkowo, jak sądzę. Szukamy sprawców, choć zakładamy też, że mógł to być wypadek. Okrutne rządzenie losu. Na pewno! Mhm. Jeśli buntownik był w to zamieszany, zapewniamy, że czeka go rychła egzekucja. Podobnie jak wszystkich, którzy tak gorliwie go wspierają. Choć Akmal, bo tak brzmiało jego prawdziwe imię, należy do innej frakcji. Głęboko smuci mnie, że tak błyskotliwa osoba zginęła tak straszną śmiercią. Składam kondolencje jego rodzinie. Czyste przypadkowe zdarzenie. Na pewno. Przemówienie Murada dobiegło końca, a na arkanie pojawiła się pustynia. O Boże, jakie to straszne. Biedna jego żona i dzieci. O czym on do cholery mówił? Kolejny nieudany aktor. Czy ktoś może przetłumaczyć, o czym mówił? Tak, chwileczkę. Jafar starał się przekazać wiadomości Murada, tak szczegółowo, jak tylko potrafił. Mustafa, myślisz, że Saleh jest zamieszany w śmierć Akmala? Pewnie używał pseudonimu, bo miał coś do ukrycia. Oczywiście, że Murad jest winny. Widziałem, zakazy i ograniczenia Murada były tylko przykrywką, żeby odwrócić uwagę ludzi. Teraz zrzuci winę na buntowników i... na ciebie. Współpracowałeś z partią Hena. Bardziej się martwię o ciebie. Murad wie, że jesteś lojalna wobec opozycji.
Mustafa, lepiej się nie wychylaj i zacieraj ślady. Murad nie spocznie, dopóki się nie zemści. O, doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Mustafa był spokojny. Nawet za bardzo. Wydawało się, że przeszedł przez wszystkie etapy akceptacji tego, co nieuniknione. A może nie chciał denerwować swojej dziewczyny? Jasmin, czy mogę z tobą chwilę porozmawiać? Zulejka się spięła. Nie martw się, Zulejko. Chcę tylko porozmawiać, nic więcej. Tak, oczywiście. Weszli do ogrodu. Było to najspokojniejsze miejsce, jakie mogli teraz znaleźć. Nie chcę cię zostawiać i się ukrywać, gdy jesteś tutaj, w mieście, które ledwo się trzyma. Czuję, że śmierć Moulay Aklama Akmala nie przejdzie bez echa. Miał wielu zwolenników, a zarzuty wobec buntownika. Młodzi nie wierzą Muradowi i nie będą tego tolerować. Martwię się o ciebie. Jak mogę odejść, skoro ty jesteś tutaj? Jasmin przyległa do niego, dotykając jego czoła swoim. Jeśli naprawdę się o mnie martwisz, przez jakiś czas nie będziesz się wychylać. Bo jeśli coś ci się stanie, umrę, zanim Murad zdąży się mnie pozbyć. Nie okradaj mnie ze wspaniałego ślubu. Jeśli natychmiast nie znikniesz, nie będę miała pana młodego. To moja piękna przyszła żona. Samolubna nawet w tak wzruszającej chwili. Udawał, że ledwo powstrzymuje łzy. Hej, staram się cię wspierać. Wiem i doceniam to. Błagam cię, zniszcz wszystkie ślady twoich powiązań z opozycją. Zrób to dla mnie i swoich sióstr. Będą bezpieczne, obiecuję. Jafar tu jest. Mamy mało czasu. Boję się, że Murad coś zrobi. Oczywiście, że kontynuuj rozmowę. Nie mogę tak. Muszę go wysłuchać. Wiem. Tamten dzień, kiedy próbowałam uciec z miasta, ale nie wyszło. Szedłem ulicami, których zwykle unikam. Chciałem być częścią innego świata. Nie tego, do którego należy moja rodzina. Zobaczyłem cię i byłem zachwycony. To był chyba pierwszy raz, kiedy moje serce zabiło mocniej. <laughs> Tak szybko zdobyłam twoje serce? Chciałabyś. Ale zrozumiałam, że nie będziesz wymarzoną synową mojej matki, co niewątpliwie dodało ci zalet. Wiem, że się o mnie martwisz. Tak jak moja siostra. Może mój ojciec, ale matka. Nie jestem pewien, czy by się przyjęła, gdyby coś mi się stało. Jest teraz dla mnie jak zupełnie obca osoba. Myślę, że ona cię kocha, ale ambicje nie pozwalają jej się do tego przyznać. Nie myśl o tym teraz. Zawsze przy tobie będę. Ja... Sporo czasu minęło, zanim Jasmin przyznała przed samą sobą to, co zamierzała teraz powiedzieć. Kocham cię.
Zamknęła oczy i poczuła, jak jego miękkie usta delikatnie dotykają jej warg. Przytulił ją mocno do siebie. Ja też cię kocham, Jasmin. Chociaż tak bardzo starałam się od tego uciec. Wrócę, obiecuję ci. I nikt nie ośmieli się ukraść nam nawet minuty szczęścia. Kto wie, może tak będzie. Musi tak być. Musi, ja się na inną opcję nie zgadzam. Będziemy walczyć o to, żeby tak było. Postaram się e, pospieszyć. Usunę pliki z komputera. Porwę i wyrzucę listy i gazetę. W razie potrzeby zniszczę kartę SIM, ale znajdę sposób, żeby się z tobą skontaktować. Uważaj na siebie. Skierował się do wyjścia, rzucając jej ostatnie smutne spojrzenia. <laughs> Smutna. Smuteczek. Robiło się późno. Przyszła pora, żeby Cindy i Jack wrócili do hotelu. Zaproponowałam Sidowi, żeby poszedł z nimi, a ten się zgodził. Cindy starała się zachować mm, rutynę przed ważną sesją zdjęciową. Pożegnawszy się ze wszystkimi, Jasmin, Zulejka i Jafar postanowili napić się kawy. Mm. Możesz nam powróżyć, tak dla zabawy? Zulejka zaczęła protestować. Nie miała teraz ochoty przewidywać przyszłości. Ach, to był ciężki dzień. Przynajmniej ojciec czuje się lepiej. Zaglądałaś do niego? Tak, śpi spokojnie, już nie dyszę. Lekarz mnie przestraszył, ale razem znajdziemy rozwiązania. To dobrze, że jego ciało walczy. Zulejka tak się ucieszyła, że włączyła swoje ulubione piosenki narodowe. Wydawało się, że ptaki na zewnątrz ćwierkają do rytmu. Jasmin nieco się uspokoiła. Nagły podmuch wiatru zerwał gazetę ze stołu, niemal zrzucając ją na podłogę. Jest jeszcze nowa. Dobrze, że ją zauważyłam. Powinnam ją schować. A co? Coś z nim nie tak? Od kiedy ukrywamy gazetę? Och, to nie tak jak myślisz. Kiedy byłaś w Brazylii, twój ojciec zaczął zdrowieć, ale potem znowu się pogorszyło. Kiedy czuł się lepiej, prosił o zagraniczne gazety. Chciał być na bieżąco z wiadomościami. Cóż, to, co go interesuje, interesuje też mnie. Podniosła gazetę i natychmiast natknęła się na bardzo interesujący artykuł. Dawno nie czytałam po angielsku. Możesz czytać na głos, lubię cię słuchać, nawet jeśli nic nie rozumiem. Nie ma sprawy. Wirus próżności. Tak jak wpływowi mężczyźni zatruwają życie modelek i nas wszystkich. W ostatnich miesiącach Brazylia przechodziła ciężkie chwile. Została wciągnięta w sieć intryg na Bliskim Wschodzie, żywcem wyjętym z powieści.
Dziewczęta znikają tam niepokojąco często, a wokół szaleje dziwny wirus. Nie przenosi się drogą powietrzną, ale jest bardzo podstępny. W latach dziewięćdziesiątych wirus ten dotarł do niektórych brazylijskich miast, omijając resztę świata. Historia się powtarza. Piękne dziewczyny giną w Rio i w Seferze. W Rio sytuacja nie jest jeszcze tragiczna, ale czy chcemy, żeby do tego doszło? Kontakt z władzami Seferu jest niemożliwy. Zmiana lidera tylko pogorszyła sytuację. Jeśli chodzi o Rio, czy mamy się z czego cieszyć? Dzięki Jamesowi i Blackmorfowi udało nam się zdobyć poszlaka. Przez lata przymykaliśmy oko na okrucieństwa elit, mm, gloryfikując geniusz Augusto Palmiera. Ale okazało się, że mm, pociąga za wszystkie sznurki. Dziesiątki dziewczyn padły ofiarą handlu ludźmi, a Augusto upajał się władzą. Razem ze znanymi politykami i biznesmenami. Pan Blackmore wykorzystał swoje koneksje, aby mm, postawić łotrów przed sądem. Udał się również do Seferu, żeby pomóc brazylijskim naukowcom dotrzeć do prawdy i uratować niewinnych ludzi. W przyszłości udało ci się uzyskać pomoc Jamesa. Teraz ludzie stopniowo dowiadują się prawdy. Musimy uważnie śledzić tok wydarzeń. Wirus może być tylko początkiem, a w przyszłości może nas czekać coś znacznie gorszego. Dlatego musimy pomóc mieszkańcom Seferu i innych miast, których władze są głuche na prośby i błagania ludzi. Sprawa tancerek. Potwierdza moje słowa. Musimy chronić nasze kobiety, powiedział Blackmore na ostatniej konferencji prasowej w tej kwestii. Wszystko to przypomina kiepski film, do którego wrzucono choroby, dziewczyny i politykę. Może się wydawać, że wszędzie węże spisek, ale ludzie nie chcą słuchać. Niestety, to już nasza rzeczywistość, a spiski tylko się mnożą. Nic nie zrozumiałam, ale czytałaś z takim uczuciem. Stało się coś złego? Ach, nie powinna mi denerwować. Wszystko w porządku. Nie martw się. Ach, jeśli jedna z głuchych zagranicznych gazet publikuje takie artykuły, to sugeruje mm, ingerencję Salechów. Nic dziwnego, że ojciec czyta je po kryjomu. Mm, porządnie ją ukrył, dobrze? A porządnie ukryj, dobrze? Nie ma sprawy. Jasmin zamknęła oczy, rozkoszując się chłodną wieczorną bryzą. Nie zauważyła upływu czasu i tego, jak miasto pogrąża się w ciemności. Wszędzie panowała cisza, ale Jasmin dobrze wiedziała, że długo taki spokój nie potrwa. Krzyki i przekleństwa wypełniły nagle ich ulicę. Zaskrzypiały bramy. Co się dzieje? Cholera. Gniew ludu spadł na dom byłego przywódcy. Biegnij do salonu i zostań tam. Ja się wszystkim zajmę. Nie możesz iść sam. To moja praca. Poza tym nie ma nikogo innego. Murat y, posłał drugiego ochroniarza, żeby zajął się zamieszkami na placu.
Jakby wiedział, że coś się szykuje. Hmm, uroczo. Popędził do wyjścia, a Jasmin próbował uspokoić Zulejkę i Leja.